Nagrywamy już trzeci odcinek z Horror Brawl, a ze mną dzisiaj jest...
Kajtek Channel, sią się ma.
Um, zróbmy sobie tutaj na początku opening mały, bo mam za Freestone Arka.
Opening, opening, wszędzie opening. Jak ja już kina Roda, na którego ty już zbierasz mam.
A, wiecie co, widzowie, muszę na chwilę Kajtka wywalić, żeby odebrać nagrodę.
<laughs> Kajtka Channel, Kajtek Channel leci do kosmosu.
Co? I dobra, zróbmy...
Poleciałem,
O nie.
wyleciałem do kosmosu.
Widzowie, przepraszam. Przepraszam widzowie, niechcący dałem, żeby kupić osiemdziesiąt gemów.
<laughs>
Dobrze, zobaczmy. osiemnaście coinów. Um, Dark Arts. Dark Arts. No i to wszystko, no. Dość fajne skiny. Teraz będę jakby co grał Rebeką, żeby zrobić sobie tą skrzynkę. Dobra, to zaproszę cię, Kajtek.
Kajtek Channel i Olix Power, ty grają.
Tak. No thanks. I zaczynamy grę.
Jestem, jestem Michael Afton.
To ja zaraz będę Williamem, który, do którego mam skina i on nie ma tego kikuta drewnianego.
Habu, Hakuna Matata.
Jak dobrze to brzmi.
Ty jesteś kto?
Ej, patrz, patrz. Patrz to. Widzisz tą emotkę?
No?
A ty ją masz, czy nie?
Nie. Szkoła, najgorsza mapa.
No bez kitu. A wiedziałeś, że na long game'ie nie ma tego um, cirkusa? Bo Neighborhood i Circus są połączone.
No wiem. Przecież wiesz, jak to wyglądało? Pierw było tak, że long game był tylko...
Ej, nie, ale wiesz, wie, wiesz co, Kajtek? Ja w, wtedy jeszcze nie nagrywałem Horror Brawla, bo mi się, że tak powiem, nie chciało.
To.
A ten, a... No i wtedy znalazłem dwa razy klucz.
Olix, powiem ci taką ciekawostkę. Kiedyś nie było coś takiego...
Czekaj chwilę, bo mnie laguje. Bardzo mnie laguje.
Powiem, powiem ci taką ciekawostkę.
No.
Kiedyś w Horror Brawlu nie było coś takiego jak long game, short game, był tylko long game.
Mhm. O Jezu, ale mi laguje.
I kiedy był Neighborhood, to był razem...
Ale mi laguje.
A mi nie laguje.
Jezu. O Jezusie.
Poczekajcie chwilę, widzowie, zobaczę.
A ja sobie tańczę. Run, run, rest in peace. I'm in the peace.
I was again for the body tonight. Right, right, Rasputin, not gonna wish a peace.
I am alive.
I was again when... Ej, Kajtek, ty widzisz, gdzie ja jestem, czy nie?
Bateria mi się rozładowała.
Co?
Telefon mi się...
No i... Po Kajtku. Będę musiał bronić Kajtka za wszelką cenę. Zobaczcie mo mordy Majka. Widzicie to? Jaki groźny. Chyba słyszeliście, jak Kajtek mówił, że ten... O nie, zginął! On zginął! O nie! O, dzwoni, dzwoni. Halo? Halo?
Here's Kajtek Channel.
Dobra, jesteś, na szczęście. Ale ciebie nie ma niestety.
A jak tam u widzów? Jak tam zdrowie widzów? Widzowie, jak wasze zdrowie?
Poczekaj chwilę, Kajtek, muszę na chwilę zrobić małe cięcie. No dobra, jest już. Po cięciu. No i dalej będziemy robić.
Widzowie, jak tam wasze zdrowie? Olix V E T?
Kajtek, ty nie możesz mnie zaprosić, wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Bo jestem w grze i mnie laguje co chwila.
He. Olix V E T, mam tutaj powiedzenie dla twoich widzów. Widzowie Olix V E T i widzowie ode mnie. Pozdrawiam was wszystkich. I jak widzowie ode mnie to słyszą, to jaka wasza to ulubiona moja seria? Piszcie w komentarzach. A w ogóle Olix V E T, jaka to twoja ulubiona seria na moim kanale?
Oczywiście, że ta najnowsza, Bendy and the Ink Machine.
Hehe, kto by Bendiego nie lubiał? Klasyczny stary Bendy.
O kurde, przejmuję portal. Najgorzej.
Klasyczny stary Bendy.
Build it up machine, you die tonight. I'm alive.
Aha.
Immortalized.
A wolisz bardziej Ink Machine and- czy Revival?
Ink masz machinę.
Bo jeszcze Revival nie widziałeś.
Widziałem. O kurde, drugie miejsce.
Ale klasyczne zawsze najlepsze.
No. Jakiś grubasek lodowy mnie pokonał.
Nic nie... Nic klasyku nie zastąpi.
Rzeczywiście.
Bo klasyk to już jest już klasyk.
Dobrze, zaproszę cię teraz, Kajtek. O, dobra, nie, mam od ciebie zaproszenie. No i jesteś, dobrze. Jeszcze muszę tylko dwa kile Rebeką zrobić, o ile będę miał neta.
Gramy short game!
Dlaczego?
<laughs> Zmienię to na long game, ale patrz, jaką emocję wyszłam z Nazratem.
Dlaczego? Nie wiem, nie widzę.
Nazrat to był ten demon ze serduszkiem obok.
Wiem.
I z... O, karnawał. I Nazrat ma tą twarz dokładnie Sigmę.
O, poczekaj chwilę. O, teraz poczekaj chwilę.
Nazrat ma twarz Sigmę.
Ty już jesteś w grze?
Ta.
Aha, bo mnie wyrzuciło. Ja jestem w lobby cały czas i mi pokazuje, że jesteś ready i waiting.
Aha! <laughs> O.
A wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego? Bo daję short game.
Dlaczego?
I wtedy będą tylko trzy teamy. Długo się gra zawsze long game.
Czy my teraz jesteśmy w osobno teamach?
Nie. Ja, mnie w ogóle nie ma.
Aha! To ta...
Ja jestem normalnie w lobby.
To takie czary mary.
No bez kitu.
Olix!
Szo.
Jajco.
U Murzyna.
<gasps>
E, przepraszam, przepraszam, znaczy Afroamerykanina.
Wiesz, że to nie zmieni, co powiedziałeś.
Zmieni to dużo. Dobrze, już szybciej t- kończ tą grę, proszę. <laughs> Proszę.
Mi idzie bardzo dobrze.
Jeśli to słychać, to przepraszam was, bo to moja mama gada z szefem. Przez telefon.
Udaję Fortnite'a.
Dobra, Kajetan, dawaj szybciej.
Kajtek Channel zaraz się ogarnie.
A ty zrobiłeś, a ty zro... A ty zrobiłeś e, begi- Beginner Missions? Całe w ogóle?
Słucham?
Beginner Missions czy zrobiłeś?
Nie.
A ja tak.
I zaraz pięćdziesiąt gemów za trzynasty dzień.
Ja już mam dwa kile.
Dobra, spoko, to dawaj jeszcze trochę, jeszcze trochę.
A co ty tu robisz, lis?
Jaki lis?
Lis się tu pojawiła.
A. Ej, widzowie, wiecie co? Ja, ja nie wiem, co jest z tą grą nie tak. Czy mnie wiedźma nawiedziła jakaś klątwa na Z portalu? Bo sobie, bo idę kłaść się spać.
Płacząca wiedźma, płacząca wiedźma, witch cry.
Ej, bo wiecie co? Idę kłaść się spać i nagle jaśnie normalnie, że jestem sobą, jakby w tej grze i tam ja walczę z kimś, później Sky, Kajtek do mnie dochodzi i później jestem e, na takich blokach gdzieś i nagle spotykam na ławce Lis i Michaela.
Majka. Lis i Mike na siedzą na ławce, robią całą całą.
Nie, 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 nie. Ej, ale wiedziałeś, że jest nawet taka emotka o tym, że Lis i ten się, że tak powiem, bara bara.
Lis i Ma- Mike jest zakochany w Lis.
Ej, ale ja ci, e, ja mogę widzom pokazać, później na nagraniu zobaczysz. Już tutaj em, emotki i...
Olix, Olix, chcesz coś zobaczyć?
O! Widzicie? Widzicie? Naturally Love. Widzicie tą emotkę?
Olix, chcesz coś zobaczyć?
No.
Poczekaj.
Dobra, dawaj szybciej, ja chcę grać już.
I popatrz na mojego skina teraz.
Jak ty to masz?
<laughs>
Czemu to brzmiało jak śmiech Szelki? Że z Brawl Starsa. O to mi chodzi. Ty Shelly jesteś, Kajtek, czy co?
Wysyłam nagranie.
Ej, ciebie już dołączam, bo mnie connecting robi.
Ja już dołączam, ty ja już jestem w grze. I szkoła wybrana. O, <laughs> lud, widzowie, ten film, ten film chyba zostanie... Na, ten film chyba będzie miał tytuł Jajce z Olixa V E T.
Albo będzie miał jeden z dwóch tytułów, albo em, będzie miał... No teraz myślę, mam Big Brain sto procent. Muszę wysilić mózga. To może być albo, że m- mam rage'a na tą grę, nie będę więcej nagrywał, albo mm, jakaś klątwa nie dopuszcza nas do zagrania rundy.
Big Brain. Serio już nie będziesz nagrywał tą grę?
Nie no, żartuję.
No to przy okazji zróbmy sobie małe openingi.
Ja tu Jaya podjeżdżam. Ja tu Jaya podjeżdżam.
Małe openingi sobie zróbmy. Z Friko jest. No widać, już jest Stone Ark. osiemnaście coinów znowu.
Ej, Will... Olix i widzowie Williama możemy nazywać, wiecie jak?
Do tego Dark Arts. Blue Stop. Co, Kajtek, mówiłeś?
Williama możemy nazywać... Williama możemy nazywać Will.
No, I don't think I will.
Because jak, bo, bo jak usuniemy Iam, to będzie Will.
No, I don't think I will.
Yes, you will.
Dobra.
Ej, gramy.
No nie! Nie! No co jest? Nie, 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 nie. To czekaj, ja zaraz ciebie zaproszę.
Ale beka się.
Ej, nie! Jestem, jestem! Jestem!
To Sigma Face Nazrat.
No dałem, a ja dałem tą roślinkę.
Jeden Sigma Face Nazrat.
Jest! W końcu jesteśmy, już miałem powiedzieć, że ten... Że przerwiemy nagrywanie, dopóki nie będziemy mieli razem rundy. Jaką mapę masz?
Neighborhood.
Jaką mapę?
Neighborhood.
Dobra, okej, czyli jesteśmy razem. Tylko ciekawe w, w jakich teamach.
Widzowie, widzicie szczęście.
Cuda się zdarzają. Jest!
Szczęście złoto dzioba. Siema, Rebeka.
Jaka beka. No nie, i mi znowu laguje.
Rebeka.
Nie, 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 nie. <laughs>
Znowu ci laguje?
Tak, bardzo. Widzowie mogą to zobaczyć, jak mi laguje.
To szkoda, że ja tego nie zobaczę.
No zobaczysz później na nagraniu, o Jezu. O Jezu, i teraz przez kładkę przejść, pode mną jest jakiś chłop. Przeszłem i o nie, i on otworzył skrzynię. Ej, a znajdziesz może niebieski klucz?
No poszukam.
Um, ja ci mogę później pomóc, poczekaj. Bo ja nie mogę nigdzie wyjść.
Mam jeden z kryształ.
No ej, co jest? Nie laguj mi. No halo, co jest?
Laguj mi.
Co się dzieje? Ja w ścianie byłem.
Oli, chcesz wiedzieć, co się dzieje?
Co?
Moja mama się dzieje.
W jakim sensie?
Twoim.
Jezusie!
Wyobraź sobie to, że fani mieli teorię, że tu w sezonie drugim tej mapy będziemy mogli sobie jeździć vanem Roda.
Ja pierdzielę.
Głupia teoria, to nie?
No bez kitu. Dobra, uwaga chłop! Rebeka, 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 Rebeka! Beka z niej, Rebeka, Rebeka, beka z niej, Rebeka.
Ale wiesz, skąd przyszła taka teoria?
No i zginęłem, bo mam dużo lagów.
Czekaj, odżywię cię, odżywię cię! Odżywię cię!
Bo ja mam zbyt dużo lagów. To trochę wygląda, jakbyś srał tą postacią. No nie, i nadal mam lagi. Nadal mam lagi. Lagi magii.
Lagi tagi.
Nie magii. Taka przykra przyprawa. Nie słyszałeś? I nie, tu niestety nie ma klucza.
Nie.
Najgorsza broń w tej grze. No nie, niechcący ją wziąłem.
Co wziąłeś?
E, egg launcher. Ej, nie, ale jakoś ja gram. Jak mam takie lagi. Chłop chyba. Czy nie, nie ma chłopa.
Ja idę w stronę portalu.
Dobra, no to idź. Ja postaram się tu dojść. Wiecie chyba, widzowie, jak nazwę odcinek?
Goodbye. Słucham?
Za dużo lagów. Tak nazwę odcinek, za dużo lagów. Co to jest?
<gasps> Zakonnica się pojawiła!
Kurde. Rod moja. Jesteś koło portalu? O, mam chłopa.
No.
Ale ja mam takie lagi, że ja nic nie widzę. Dobra, złapała mnie.
Nie! Przyjdź do mnie! Ja cię uratuję.
Nie, ja mam defeated. Ty to możesz wygrać jedynie. Dobra, z tyłu!
Ja szykuję na nią pistolet.
Z tyłu patrz!
A co, ona z tyłu biegnie?
Nie, z tyłu są, a ty w przód patrzysz. Na niebieski samochód. I ktoś cię atakuje. Czy nie umiesz...
Zdycha, ona nie taki klucz!
Czy ty naprawdę nie umiesz celować? A, o! Jednak e, go zabiłeś. Jest, wygraliśmy! Uuu!
Wygraliśmy dzięki mnie!
Tak, bo ja mam lagi co chwila.
No widzisz.
Dobra, widzowie, tym razem ja zaprosiłem mm, Kajtek Channel.
No siema.
Dawaj playing.
A ting, ting, tang, ting, ting. Jestem wciąż lotwy i mi pisze waiting. Bo jak klątwa teraz na mnie przyszła. I zniknęłeś.
No ty też, to czekaj jeszcze raz. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę i mogę znowu.
Mam takiego dobrego pieska i on to good boy.
Play.
I'm ready, I'm ready, I'm ready. Get crazy.
Jeju. Ej, wiecie widzowie, przez co mi laguje? Przez to, że rozmawiam z Kajtkiem przez telefon. Pewnie dlatego. Masz connecting? O dobra, mm, jestem. Em, chyba będzie... Ja obstawiam neighborhood. Yes!
I Nupcio, wiesz co my musimy powiedzieć? Olix.
No.
Puk, puk. Puk, puk.
Kto tam?
Evil Nun, zła zakonnica.
O nie, ja mam znowu lagi, nie, nie. <laughs>
I teraz będę mógł znowu z ciebie robić bekę.
Dobra, skrzynka jest przynajmniej jedna, nie, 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 nie.
Ja chociaż znowu mam już jeden kryształ.
Jest, mam pompę. Dobra, ja idę się chować do szafy.
Jakbyśmy grali short game, to... O!
Ja będę się cały czas w szafie chował. Nie no, żartuję.
Ej! Jak dokładnie, jak dostanę, no...
Co?
Y, jakbyśmy grali na short game, to już byłbym rodem.
O, o nie, o nie, o nie! Jest! Jest tu chłop! Jest!
Niestety, ale ci nie pomogę.
No, aha. Ciebie... Nie! To, to jesteś ty tutaj? A nie! Już uciekł. Chyba zabiłem jednego. Heal.
Idę się lać.
A ja postaram się zwalczyć te lagi.
Nie próbuj, bo przegrasz.
On tak zrobię. O, jest ten, jest ten, jest! Był! Jest! Koło ciebie gdzieś. Koło Wanaroda jest.
Kto?
Już uciekł.
Rod był?
Nie, koło Roda Wanu. Jest teraz koło Colinurs. Jest niebieski kluczyk, niebieski kluczyk, niebieski kluczyk. Mam niebieski klucz.
Dobra, dawaj tutaj do mnie, dawaj do mnie, dawaj do mnie.
To szybko, no chodź mi pomóż.
Co za łeb.
W moją stronę!
Wiem, ale ja poszłem po ten, po kryształ. O, zaraz.
Dawaj!
I teraz widzowie będą wiedzieli, co tu się stanie. No co jest? Mnie laguje. Nie mogę wejść. Dobra, jestem. Nie wiem, czy mnie...
Wi- widzowie będą świadkami!
Żartowałem, nie mam klucza.
Masz, bo widzę nad twoją głową.
Hmm. A, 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 a!
Dzięki! <laughs>
Przynajmniej mam legendarnego shotguna.
Ej, dawaj widzów do mnie, będą świadkami przemiany w Roda.
Wo, już to tyle razy widzieli. Poczekaj chwilę, bo ja mam takie lagi.
Czekaj, idę do ciebie, dobra, patrz teraz, teraz nakieruj ekran na mnie.
No mam. No gdzie ty? O, tu jesteś, dobra. Ło, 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 ło.
Biegnę po te dzieciaki.
Ej, ale wiecie co jest, widzowie, ciekawe? Czy ten odcinek tak samo będzie wyglądał? Bo jak tak, no to ja nie będę go, ja nie będę tej serii w ogóle nagrywał, jak tak laguje. Kajtek będzie ją nagrywał wtedy.
Złapałem dzieciaka jednego.
Ja nie wiem, gdzie jestem.
Drugiego złapałem.
Spoko. A ja nie wiem, gdzie idę. Zostały dwie osoby i trzeba je złapać. A jak zobaczysz, no to tylko mów mi, bo ja mam zadanie zabij. Dobra, oni są przy portalu, są przy portalu. A ja mam lagi bardzo duże i nie mogę iść.
Złapałem lis.
Dlaczego? Dobra, zobaczymy teraz, czy zrobiłem to zadanie, czy nie.
Bo dlatego. Ej, ale chociaż nam grę wygrałem.
No, widzowie, ja myślę, że to by było dzisiaj na tyle. Tak laguje, że ja nie wiem. I chyba, i ja myślę, że chyba ta seria będzie tylko u Kajtka na kanale.
Kakao! <laughs> Olix, musimy zrobić powiedzenie. Kakao.
Chyba kakao ciao. Jakoś tak.
Tak, kakao.
Ciaciało.
Na razie, żegna się Kajtek Channel i Olix V E T.
Na razie!
Na razie.